Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu to uczelnia o wieloletniej tradycji. W rankingach ogólnopolskich to najlepsza uczelnia tego typu w kraju. Posiada nowoczesne obiekty sportowe, dydaktyczne oraz akademik wraz ze stołówką. Spełnia europejskie wymogi kształcenia zgodne z E C T S. Tym samym mogą w niej studiować studenci ze wszystkich krajów Unii Europejskiej, a studenci polscy mogą wyjeżdżać na uczelnie zagraniczne w ramach programu Erasmus. Najstarszym jej wydziałem jest Wydział Wychowania Fizycznego, na którym kształcenie odbywa się w systemie studiów stacjonarnych i niestacjonarnych, czyli zaocznych. Pierwsze trzy lata to studia licencjackie. Po ich ukończeniu absolwent otrzymuje tytuł licencjata, który umożliwia wykonywanie zawodu nauczyciela wychowania fizycznego w szkole podstawowej i gimnazjum. Poza tym A W F we Wrocławiu przygotowuje do prowadzenia zajęć z gimnastyki korekcyjno-kompensacyjnej. Studia drugiego stopnia trwają dwa lata. Po ich ukończeniu uzyskuje się tytuł magistra z wybranej przez siebie specjalności. Na Wydziale Wychowania Fizycznego są do wyboru dwa kierunki studiów: wychowanie fizyczne oraz turystyka i rekreacja. Na kierunku wychowanie fizyczne kształcimy w następujących specjalnościach: menadżer sportu, promocja zdrowia, fitness, szkolne wychowanie fizyczne uprawniające do prowadzenia zajęć we wszystkich typach szkół, wychowanie fizyczne osób z niepełnosprawnością intelektualną, edukacja fizyczna w późnej dorosłości oraz rekreacja i turystyka szkolna. Dodatkowo można uzyskać specjalizację instruktora sportu w trzydziestu jeden dyscyplinach sportowych oraz specjalizację instruktora odnowy biologicznej.
Na kierunku turystyka i rekreacja do wyboru są specjalności: rekreacja ruchowa, techniki relaksacyjne w rekreacji, promocja zdrowia w rekreacji, turystyka kulturowa i przyrodnicza, animacja w rekreacji i turystyce, organizator zajęć outdoor, organizacja przedsięwzięć turystycznych. Na tym kierunku również można uzyskać specjalizację instruktora rekreacji ruchowej. Do wyboru piętnaście dyscyplin. Studia na prestiżowym Wydziale Wychowania Fizycznego w A W F we Wrocławiu dają bardzo szerokie możliwości nie tylko do samego studiowania, ale przede wszystkim do zdobycia po nich dobrej pracy, a tytuł magistra otwiera drogę do kariery naukowej. Jeżeli zatem do tej pory wychowanie fizyczne kojarzyło Ci się wyłącznie z lekcją w szkole, to zajrzyj koniecznie na w w w kropka a w f wrocław kropka p l i zobacz, co możesz studiować na Wydziale Wychowania Fizycznego. Sport to zdrowie, wychowanie fizyczne to sposób na życie.